Siemaneczko, w kolejnym odcinku z tej strony HeBcio, sorry, że nie miałem mikro. Teraz sobie zagrajmy w tu i walimy znowu tak jak wcześniej. Chciałem wam tylko powiedzieć, że <clears throat> no dużo raczej zmian tu nie zaszło w tej grze. Jest tylko to nowe, że rekord można pobić do tysiąca nawet. Nic więcej raczej nie. I nie miałem mikro włączonego, więc był problem. Ja już go załatwiłem, no dobra, już wszystko jest ok. No i teraz gramy w, w odcinek drugi. Tam nie miałem mikro i sorry. Nawet w The Forest raczej serię nam się uda zagrać. Ja nagrywam do dziesiątej misji, bo to jest dużo misji. No dobra. No i nie wiem raczej, co teraz robić. Nie wiem, raczej chyba bym mógł już walczyć z bossem, kurka. Dobra, powalczę z tym bossem. Tutaj cofniemy. No, czterdzieści dwa, no raczej się przyda. No, już dwa złote, że... Yy, dobra, brązowe medale. Uff. Dobra. Tutaj miecz to lepszy zawsze. Wejdziemy w to i tu. No i wszystko jest wykoszone, już talerz użyję. Hmm, słabi są. Dobra. I teraz tak i tak. No i dziękuję, do widzenia. No dobra, milion, już tysiaka mam. Nie. A, a mam. Czajnie, dzięki. Potrzebne są cztery. Oto zróbmy takie coś. Tu, tu. Coś cztery. Wow. What's the time? I ile zarabiam? Widzicie jedenaście. A wiecie czemu? Bo tutaj dolepszyłem. Widzicie? Magia, nie? Normalnie magia święta.
Tutaj zrobimy, nie będziemy robić teraz cięcia, raczej łuk wam pokażę. Pomocą myszki oczywiście. Nie trzeba tak cały czas trzymać, nie? Można zrobić też takie coś. A wtedy dłużej to trwa. Lepiej trafiać w sam środek. To daje akurat chyba po ile? Po dwa, no. To jest ciężko raczej trafić w jednak już się rozpędziło. Gra się rozpędzi, to dwa za jednym zamachem. To się trafiło mi. Widzicie? Tak, nitro, nie? Trochę potrwa za nim. Kurde. To tyle. <clears throat> Raczej nie kończę odcinka jeszcze. Ale kto wie. Polecam kanał mojego kuzyna Adriana Kulczyka, nie? Tak się nazywa, jakby co słaby ma tam filmiki, ale no, jakieś są. Isiu też, Karolka, Werteza, Rezigiusza, to tak trochę średnio, no ale też polecam tych youtuberów. Dobra, powiedzmy, że jest ok. czterdzieści sześć. Nie dość, że levela sobie zrobiłem. Widzicie? To jeszcze patrzcie. Yy, no powiedzmy tak. No i powiedzmy, że to do lepsze i to, bo to jest fajne. Że nie biję. Oni, tylko ja biję więcej razy. Dobra. No i powiedzmy, że tu odebrać swoje pieniądze. I teraz tak. Tu i raczej nie wygram z nim. Tarczy warto użyć. Puh. A ja nie, ja trzy stówy zabieram im życie. Dobra, fajnie. Wracam. Kończynka. Nie wiem, to za miksturka jakaś to tam była, ale nie słuchałem. Ile zarabiam? dwadzieścia jeden, fajnie. Chyba im większy level, to wtedy. No jakoś tak, dobra. Tutaj muszę złoty. Tutaj też muszę mieć brązowy medal. Łódź. Ciągle te gwiazdki odbijam. Jej. Chyba mam dwadzieścia przeżycie razy. Gwiazdki mam. Dobra, to zaraz będzie. Będzie. Jest, wiedziałem. Kurka.
Jeszcze teraz dwadzieścia siedem gwiazdek, czyli się odbić, odbić muszę dwadzieścia siedem razy. Kurde. Te gwiazdki też się liczą oczywiście, ale jako dwa. Ła, wiedziałem, że z tej strony będzie. <clears throat> Dobra. I mnie już przestraszyłem. Ore, trzy, cztery. Jest dobre, przeszliłem. No, no jeden. No dobra, patrzymy ile tutaj czas. No dobra, zobaczyć, chciałem tylko upewnić się, czy działa. No dobra. No i teraz powiedzmy odbieramy to. To tak. No. Dobra, jest dwadzieścia jeden nadal. Elo, ziomku. Patrzcie, takie mieczyki są aż dotąd, nie? Ja miałem dotąd. Dobra, no i teraz sobie wbijamy w to. Dwie misje trzeba wykonać. Muszę trzecią. Muszę dziewięć takich gwiazdek, nie do, nie, żeby mnie jabłka też nie dotknęły. No, no i odbiłem. Ham normalnie ze mnie. Nie. Nie. Jest. Odbiłem. Ja. Trz, trz. Nie dostaniecie mnie żywego. Jak już to tylko martwego. Ale za trzy złote. Hy. Nie no, żartuję. Kurde. Co ja robię? Te gwiazdki odbijam. Raz, dwa, trzy. Hmm. Dobra, gwiazdka jest. Jeszcze pięć gwiazdek. Nie. Co ja odwalam? Co ja... Jest? Dobra. Odbijam. A nie. Nie odbijam, nie odbijam. To teraz będzie gwiazdka. Wiedziałem.
Dobra. Dobra, mam tego tyle. No, fajnie, dobra, dziewiąty level. No, trzy misje. Dobra, to na tyle odcinka. No i, i pa, cześć.